Hej, hej, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek na Cantabrii Farmingu 17 oczywiście. Miało nie być, ale się okazało, że będzie, ze względu na to, że moja płyta główna ma za mało wejść, żeby podpinać dyski twarde. No i żeby sobie ten dysk twardy drugi podpiąć, właściwie trzeci, co zrobiłem? No odpiąłem stację płyt, także płyt po prostu nie mam. Zresztą i tak się z tego nie korzysta. No ale ja Farminga 17 miałem na płycie, więc kurde, no musiałem sobie poszukać ISO. Nie chciało mi się tego robić, no ale poszukałem. No i jest. Ze względu na to, że Farming 19 jaki jest, taki jest. Ja jednak będę tutaj grał sobie w to. Czekajcie, mieliśmy gdzieś podostarczać pustych tych. Co tu jest w ogóle? Dobra, tu niby są do odebrania. Olej. Paliwo jest, pusta paleta są 4, tak? I to dlaczego mi pokazuje, że palet oliwy jest 0? Trzeba tu rzepak przywieźć albo słonecznik jeszcze. Dobra, to na razie palet tutaj nie będziemy zostawiać, wycofujemy. Ja wyłączę sobie, kurde, te biegi, bo mnie denerwują. Nie, rzepak mam, więc nie powinno być problemu. Chyba mam rzepak. Ale najpierw powozimy sobie te palety, gdzie mamy powozić.
Dawno nie grałem, nie pamiętam, gdzie te palety miałem powozić. Zaraz zajedziemy najpierw jeszcze tam do tej fabryki tytoniu. Do rzeźnika chyba też trzeba podjechać. Gdzie ja tu przyjechałem? Powiem wam, że... Dobra, przejdziemy przez biogaz. Powiem wam, że Farming 19 został przez ten patch tak popsuty, że to jest masakra. Nie no, tam są puste palety. Są. 5 kawałków jest. Dobra, to na razie nie będziemy dokładać. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj w fabryce tytoniu. Jest palet od groma. Deski leżą, więc podejrzewam, że tylko tytoń trzeba dostarczyć, a chyba go nie ma. Jak się nie mylę, to w cukrowni i... Kurde, tak dawno w to nie grałem. Matko boska, zapomniałem już, gdzie co jest, gdzie co mam i gdzie co potrzeba. Dobra, zatrzymamy się przy mleczarni. Są puste palety. Mleko też jest, więc tam się będzie produkowało. Czekajcie, spójrzmy w ogóle na mapę. Na mapę. Destylarnia wody, fabryka likieru. Właśnie, ja tutaj nic chyba nie robiłem w tej fabryce likieru. Suszarnia, szklarnia, przetwórnia soi to nas nie interesuje. Fabryka żywności nas interesuje. Tu musimy dojechać i musimy dojechać. Gdzie jest cukrownia? Mleczarnia, bla bla bla, kompostownia, fabryka cukru. Tu. Dobra, musimy zawrócić.
A jak nie, to zostanie po prostu na ciężarówce i tyle. My tam zaraz podjedziemy, brykniemy sobie do tego. Gdzie jest ta moja fabryka cukru? No tu jest. Przede mną. Ale gdzie jest wjazd do tej fabryki, to nie mam pojęcia. Tu jest przecież. Tak, nie ma pustych palet tutaj. Dobra. Zdejmijmy trochę tych palet. Ach, się posypało. Dobra, wrzućmy je tam, niech sobie leżą. Dobra, mamy 3 na 10. 4 na 10. 6. Jeszcze dwie. Ale teraz to pociągnął. Dobra, mamy pełno. Musimy tylko przywieźć... Nie, no jest burak cukrowy, więc on nam tutaj zacznie już pracować. Więc jedziemy z tym z powrotem do wytwórni palet. Muszę tak dookoła zasuwać, no niestety. Ale objedziemy i będzie gitara są. Ja się muszę wziąć, skończyć te siewy, kurde, bo tutaj tyle jest do roboty. Myśmy tu grali kiedyś we dwóch z Tomkiem. To było też inaczej. Czekajcie, bo to nie tu, muszę cofnąć. Tu się prosto jedzie. Graliśmy we dwóch z Tomkiem, było inaczej. Teraz sam to jak mam obrabiać, to jest masakra. Tych pól jest za dużo, jak dla mnie jednego. Dobra, gdzieś zaparkujemy. Dobra, niech on stoi. Lecimy do pick-upa i jedziemy na gospo. Czekajcie, ja sobie wyłączę biegi.
No ostatnio kupiłem tego pick-upa, z tego co pamiętam, bo kurde, no tu tyle firm się posiada, tyle tego wszystkiego, kurde, a żadnego porządnego wozu nie było, nie? Teraz gdzieś muszę poszukać jakieś naczepy, żeby przytargać tego słoneczniku albo rzepaku tam. A już się zastanawiałem nawet nad tym, ojej, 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 ojej. A już się zastanawiałem nad tym, czy nie czy nie odinstalować 17. No ale no nie, no nie, no nie. No. 17 jeszcze będę długo pewnie grał. Jezus, jak tu mnie laguje coś. Dobra. Tam jest, nawet sprzęt stoi. Zaparkujmy sobie gdzieś, żeby nie przeszkadzał. Dobra, niech on stoi tu. Polecimy sobie teraz tam. Chyba trzeba będzie zobaczyć, czy grafiki nie mam do aktualizacji. Tam mamy paliwo. Tutaj jest sprzęcior. Tylko ogólnie ja muszę sprawdzić w ogóle. Czekajcie, gdzie tu się sprawdzało? Czy my mamy rzepak? Mamy rzepak. Rzepaku to mamy od groma. Słonecznika też jeszcze jest od groma. Ale teraz jeszcze mnie nie to. Interesuje mnie, czy my posiadamy coś takiego jak ten tytoń. Czekajcie, gdzie ten tytoń? Tabaka. Właśnie, tabaki nie posiadamy, więc na razie fabryka papierosów nie ruszy, aż nie zabierzemy. Kurde. Czekajcie. Dobra, niech stoi tu.
Jak to się zamykało? O, zamknij. No. No po co tam sypać jakiegoś dziadostwa do środka? I sypiemy rzepak. Muszę wziąć któregoś dnia, kurde, usiąść sobie pograć tutaj i poukładać to wszystko. Ogólnie spójrzmy sobie na mapę, jak to wygląda. Aha, trójka jest do obsiania, jeszcze 19 jest do obsiania. Jedynka, dwójka. Ósemka chyba nie, bo ósemka to chyba trawa rośnie. Czwórka jest do obsiania, 15 częściowo jest do obsiania. Czy ja tu trawę zostawiłem? Chyba tu trawa jest przy 15, to faktycznie tutaj nie ma nic. Czyli tu mamy obsiane już. To została mi 19, 15, 1, 2, trójka do skończenia i czwórka, dobra. Dobra, wydaje mi się, że 87 ton to powinno wystarczyć. Jedziemy, zatargamy to. To zasypiemy i ja się będę brał za te siewy dalej, kurde, bo to zima mnie zastanie. No to mamy wiosnę. Hamulce to są, powiem wam, kurde. Hamulec do podłogi wcisłem i on tak aby wyhamował. Jeśli chodzi o paliwo, to paliwo mam, to więc do rafinerii na razie nie będziemy. Tam chyba jeszcze jest do odbioru nawet z rafinerii. Tak, tutaj jest trawa obsiana na ósemce, dobrze pamiętałem. Hamulec w podłogę i kurde, ledwo, ledwo. Cukrownia.
No i dobra, jesteśmy. Hajsu trochę jest, tak się zastanawiam, czy by może nie dokupić... Da się wysypać już, czy nie? Da się. Dobra, więcej nie wejdzie, więc ja go tu zostawię. Paliwo jeszcze jest, w razie czego to się dowiezie. Palety to jest blisko, zawsze można przytargać. Palety mamy tam. Więc ja się może tapnę tutaj, czekajcie, tu nie tu. Tutaj to mamy przy krówkach. Na gospodarstwo. O właśnie, do niego się tapnę. Jak widać, ja tu pracownika ustawiłem i zobaczcie, co mi tutaj robił. Masakra. A tu co się stało? Przecież ja tu nie przejeżdżałem. Samo się przesunęło. Pracownik może przesunął. Czekajcie, jak tu się tu alt był, nie? Czy shift? Coś mi tu... Nie mogę przestawić tego. Shift nie. Control też nie. Spacja nie. No nie mogę. Kurde. Coś tu się popsuło, bo mi nie działa to, żebym kierownicę mógł. Coś tu się podziało. Złego. Jeszcze nie tu nacisłem. Prawy alt też nie, lewy nie. Shift nie działa. Nie mogę kierownicy przestawić, wiecie? Dobra, mniejsza większość, jedziemy z tym. Później obczaję, co tam się stało. Bo nie mogę tej kierownicy opuścić sobie.
Ale takie rzeczy zawsze się zdarzają. Dobra, ja sobie będę pomału tutaj już siał. Ale czekajcie, jeszcze zatrzymam się chwilę. Zobaczmy sobie jeszcze, gdzie ja mam tabakę. Na 19 jest tabaka. Tylko że ona pewnie jest zebrana. Tak, to jest do siewu jest. No właśnie. Tutaj na dwójce mi jednak coś rośnie, tylko ja nie wiem co. Aha, bawełna rośnie na dwójce, widzicie? Kurde, tutaj to trzeba będę musiał pobiegać, zobaczyć. Czyli ja tabaki summa summarum nie mam nigdzie. Tabakę trzeba zasiać. Dobra, to już teraz wiem na pewno, że trzeba to robić. Dobra, my się widzimy w kolejnym odcinku. Jeśli wam się podobało, to tam jakiś znaczek po sobie zostawcie, że byliście. Do zobaczenia. Cześć!